Cześć, tu Marcin z TBG-Testing Board Games. Dzisiaj pokażę unboxing i skrócone zasady, które mam opisane gry Harry Potter Time's Up. Gra wydawnictwa Rebel. Z tyłu mamy tutaj już zasady. Nie ma nawet chyba czasu. Zawartość powinna być tutaj klepsydra, 220 kart, instrukcja, woreczek i notes do zapisywania wyników. I szybkie tutaj, tak, mamy gracze 4 do 12 możemy grać, 8+ i na 30 minut. Ok, czyli jest. Tutaj brutalnie rozpakowujemy, bo nie jest tak, żeby mógł zachować sobie tą folię, bo pudełko jest dosyć specyficzne. Zaraz zobaczycie zresztą. Nie jest żadne otwierane od góry, od dołu, od boku, tylko jest jakieś takie trochę koślawe i zakrywane. No, ciężko, bo będzie się otwierać. Jak będziemy je przesuwać, bardzo łatwo się otwiera. Ale nie to jest najważniejsze w tej grze. Najważniejsze mamy tutaj zasady, które są proste. Mamy tutaj 3, macie 40 sekund, 3 rundy na to, żeby wasza drużyna odgadła jak najwięcej kart. 3 rundy. I Hedwiga opisz, użyj tylko jednego słowa, albo pantomimum możemy. Czyli to są całe zasady. Kto wygra, kto więcej tej odgadnie, ten wygrywa. I mamy tutaj tak, mamy woreczek. Fajnie, że jest woreczek. Nie wiem po co, może na karty, może na coś innego. Mamy notes punktacji. Taki sobie. Oczywiście jakiś QR kod. I mamy instrukcję. Instrukcja reguły rozgrywki. Pierwsza runda, swobodny opis. Więc jest wszystko ładnie opisane. Na szybko. No to jest typowa gra imprezowa, więc co to było trudnego może być. I kart. Kart mam bardzo dużo. 220 na grę nawet imprezową. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Sobie trochę pomogę nożykiem. No, wcale łatwo nie idzie. Więc to jest plus. Zaraz zobaczymy, co tego będziemy mieli, aczkolwiek już widzę, że mamy dwa hasła. Bitwa po jednej, kusza po drugiej. Z drugiej strony Harry Potter, Time's Up. Tak, z tej strony. Więc mamy dwa hasła na każdej karcie, 220 kart, czyli 440 haseł. Klapa w podłodze, sklep, bliźniaki, różdżka, czarodziej, kruk. No niektóre są tutaj, można powiedzieć, z tym światem czarodziei jakby powiązane. Miksturę widziałem, zakazany las. Niektóre są takie zwykłe, ale chyba bardziej wrzeszcząca chata, Betty. No dobra, wszystkie są chyba tutaj jakoś związane z Harrym Potterem, chociaż kusza bitwa, pieśń ruiny, no Zaraz zobaczymy drugą talię kart. Myślę, że też podobnie, ale myślę, że to jest tutaj plus, że nie są aż tak bardzo szczegółowe, bo ciężko byłoby coś opisać. O, tu mamy pierwsze. Co to mamy? Pani Norris. No, to prędzej z Chuckiem Norrisem bym sobie pomyślał. Ale jakoś Slytherin, Harry Potter, Draco Malfoy, Pociąg do Hogwartu, Jęcząca Marta, Horacy Slughorn, Ariana Dumbledore. Nie mam pojęcia, kto to jest. Accio. No, to jest chyba czar. Kieł, Graub. No, widać, że jednak tu są chyba trudniejsze niż w tej pierwszej talii. Ale tak, mamy dużo kart, więc to jest fajnie. No i mamy klepsydrę, która nam się tutaj przesypuje. I to byłby cały unboxing. Gra szybka, prosta na imprezę, do wzięcia, duża nie jest. Ale zaraz Wam pokażę. Pudełko 10 cm na 10 cm i na wysokość, jak zamkniemy, będzie miało 15 cm. Więc razem z innymi quizowymi grami imprezowymi to myślę, warto wziąć sobie Harry Potter Time's Up. I tyle. Dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz, jeżeli chcecie. I zapraszam tutaj do playlisty, gdzie mam więcej gier z Harrym Potterem i tylko mam taką playlistę, więc wielbiciel na pewno tam coś dla siebie znajdzie. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.